Dzień dobry, witam serdecznie, tu poznajpodcasting kropka p l i Rafał Koszela. Dzisiaj Audacity część druga, czyli stosujemy narzędzie obwiedni. To takie fajne narzędzie, które pozwoli nam ściszyć muzykę wtedy, kiedy mamy swój głos i ją podnieść w każdej chwili. Przejdźmy zatem do programu Audacity. Ja już sobie pozwoliłem wcześniej wrzucić tutaj ścieżkę dźwiękową, która się nazywa G-Sweek Plug Play. E, oczywiście udostępniona na, e, do publikacji przez autora. Dograłem sobie tutaj też ścieżki głosowe, żeby przy prezentacji nie zabierać je najwięcej czasu. Jak widzicie, ścieżka, e, o tutaj, tu wiadomo jest ciszej, tu jest głośniej. E, no i tak dalej. Ale co, e, oczywiście nagrywamy sobie jakiś początek i już na ten początek, pomimo tego, że muzyka jest jaka jest, wydaje nam się za głośna. Do tego używamy narzędzia obwiedni. Idziemy sobie do góry, tu gdzie mamy plik i edytuj, tuż pod napisem edytuj jest takie dwa trójkąty z kropką. Wybieramy sobie te dwa trójkąty, jak widzimy pojawiła się nam linia. Łapiemy trzymając lewy klawisz myszy, cały czas trzymając, opuszczamy myszkę w dół. W tym momencie ściszacie utwór. Pamiętajcie, tu po lewej jest wzmocnienie kanałów, natomiast tu możecie bezpośrednio ściszyć dany utwór. My chcemy ściszyć tylko początek, dlatego klikam sobie jeszcze raz, żeby pojawiła mi się druga kropka. O, podnoszę go z powrotem do góry, bo chcę, żeby on sobie potem grał. Robię sobie jeszcze jedną kropkę, a i ściszam utwór, który sobie w tym momencie będzie leciał ciszej. Tak mamy już cichy, cichy początek, no i mój głos. Ponieważ e, przypomniało mi się, że chcę coś słuchaczom jeszcze przekazać. Tutaj sobie dograłem, jak widzicie. Oczywiście to można zrobić w każdym dowolnym momencie. Ja sobie dograłem, ustawiłem sobie mniej więcej tutaj, zgodnie z zasadami rytmiki, policzyłem takty. E, no i e, stwierdziłem sobie, że w tym momencie fajnie by było, gdybym miał tutaj możliwość. Także znowu sobie klikam. Najlepiej jakoś tak podwójnie. Gdzieś a, tu zróbmy jedną i tu zróbmy jedną. Łapiemy za te wewnętrzne myszki i sobie ściszamy, ponieważ chcemy, żeby tutaj nas było dobrze słychać. To powiedzmy ściszamy sobie. O, chodź tu. O, tak. W tym momencie mamy ściszony kawałek utworu, w którym będziemy mówić. Tak można się bawić dowolnie. Nie trzeba robić wcale pionowych linii. Można dla przykładu, szybko zróbmy, zejść płynnie. O, na końca. Na przykład gdy chcecie wyciszyć utwór na koniec, wtedy możecie robić takie łuki lub na przykład macie początek utworu, e, o tutaj, początek utworu, wtedy takie zejścia można tutaj zrobić. E, wszystko robicie tymi kropkami, możecie łapać za wewnętrzne kropki i nimi troszeczkę tam manipulować sobie.
albo za zewnętrzne. Tak, wszystko zależy, którym pasmo głosu chcecie ściszyć. Jeżeli to ma być zwykła muzyka do podcastów, wystarczy w zupełności zabawa zewnętrznymi. No i ustawianie poziomu głosu. Nie powiem Wam dokładnie, jak ustawić każdy utwór, ponieważ każdy utwór ma różny, różny poziom swojego natężenia, czyli tego, jak to gra i jak, jaki Wy macie poziom swojego mikrofonu. Proszę zobaczyć, przesunę ścieżkę w dół, żeby zobaczyć pierwszą. Proszę zobaczyć, tu na końcu już widać, że mówiłem dość cicho. Natomiast jeśli przesunę ją w dół, zobaczycie drugą, to tu są fragmenty, w których mówię trochę głośniej. W związku z tym metodą prób i błędów takiego stosowania obwiedni ściszacie lub podgłaśniacie sobie dany utwór, który macie. Oczywiście można tu nakładać jeszcze różne sample pomiędzy, trochę ściszyć utwór i dołożyć sample, tak by było go słychać, lub podgłośnić sample. Cały ten przykład, dokładnie cała ta ścieżka i jej zapis będzie oczywiście na stronie poznajpodcasting kropka p l do odsłuchania w formacie M P trzy, gdzie będziecie się mogli przekonać na żywo, w jaki sposób to wygląda. Zapraszam zatem do o, zapraszam zatem do kolejnego odcinka, oczywiście na portalu poznaj podcasting kropka p l. Do usłyszenia, mówił Rafał Koszela.